Halo? Dzień dobry. <clears throat> Dzień dobry. Jedna gierka w TFT czy nie? Nie, no Liga Legend, co? Albo Mamona, o! Jest, nie, znaczy nie Mamona, tylko jest dobry film z Bruce'em, chyba. Ja wiem, temat Bruce'a, wiem. Ale jest dobry film, wydaje mi się. A go nie oglądałem. O!
Siema widzowie. Jutro widzowie dodam komendę i wszystko wam powiem co do Superbeta. Muszę jeszcze briefa przeczytać. <clears throat> Na razie nie wiem, mamons, jak to zrobić.
Aha.
Witam ziuty, przypominam o zostawieniu suba.
Jak wygląda współpraca z Superbetem? Wykrzyknik Superbet, masz wszystko opisane. Postaram się więcej opowiadać, jak będę robił tego product placement. Ja widzowie nie jestem jakimś ekspertem od betowanka, albo inaczej, nie jestem jakoś doświadczony, że tak powiem. Będziesz mnie teraz Gambit SMR cały dzień wkurwiał, dlatego że średnio znam się na betowaniu. No nie wiem, wejdź sobie w linka, tam masz wszystko opisane. To nie
O, czemu z Overpow nie grasz? To jest dobre pytanie.
wiem, to napisz do Stormida, że nie
Nie mam pojęcia, jaki build do PoE, nie wiem, czy gram w PoE, nie wiem, czy gram w PoE. Serio nie wiem, czy gram w PoE, nie? Naprawdę nie wiem, nie wiem.
znam się na betowaniu, nie ogarniam współpracy, niech mnie on zabiorą i zamknij ryj na czacie, no kurwa mać. Ja pierdolę. No jestem kurwa reforment, no ale mówię, że średnio się na tym znam, no. Jeszcze briefa dokładnie nie ogarnąłem, żeby ładnie to wytłumaczyć. Sam jeszcze nie ogarniam, jak to działa i chłop będzie spamował kurwa cały dzień, żeby mnie próbować ośmieszyć.
O! I to jest błąd.
No wkurwia mnie to. No bo dobrze kurwa chłop wie, że nie do końca sam wiem, jak to jeszcze działa. I będzie kurwa męczył Rowan cały dzień.
Jakby tego nie powiedział, to wszystko by było git. <clears throat>
Sam muszę jeszcze trochę poczytać o tym, jak to wszystko działa, żeby wam to wytłumaczyć. Czajcie. Nie jest to scam. Scamu bym nie reklamował, widzowie.
Mod bez suba? A takiego trzeba banować. Dobra, uwaga, pyk. Pojawiłem się. O, dzień dobry. Ja pierdzielę. W ogóle <laughs> VIPy, nie? No nie mogę. Jakby ktoś pomyślał, że VIP to jest miły czatownik. Na tym kanale również. Pomachasz do kamerki? Hej! Masz. Nie, nie wiem, że bejtujesz, nie? Wiem, że bejtujesz. Wiem, że bejtujesz. Nie ma dźwięku.
Co jest małym druczkiem napisane, że hazard jest od lat 18, jest ryzykowny. Czy będziesz to dzisiaj obstawiał? Nie, dzisiaj nie. Czy małym druczkiem? No nie wiem, kurwa, takie banery dostałem, no. Po chuj się do mnie przypierdalać.
Kurwa, no nie wiem.
Biedny Brusik. Biedny Brusik.
Teraz będziecie się przypierdalać do współpracy cały dzień.
No i kurwa, ale przystanie wyglądasz? No dzień byłby jedynie lepszy, jakbyś zaczął kampanię Baldur's Gate 3 na Honor Mode. Nie, dzisiaj jest obiecana Liga Legend dla widzów. Naprawdę. Przysięgam.
Ja pierdolę. Będzie cały dzień kurwa past na czacie. Nudy w chuj. Już wytłumaczyłem, że sam jeszcze nie ogarniam, jak to do końca działa i muszę się doinformować, żeby wam źle nie powiedzieć, a na małym druczku jest napisane, że hazard jest od lat 18 i wiąże się z ryzykiem.
No. Nie. Trzeba. Trzeba.
Żebym coś mógł wytłumaczyć, muszę idealnie wiedzieć, jak to działa.
Matura była całkiem prosta.
A jeszcze nie wiem, jak to działa, czajcie? Nie znam się super na betowaniu, nie jestem ekspertem, okej? Wiem, że Superbet to jest znana, szanowana marka, gówna bym wam nie wepchnął. Nie macie co się doszukiwać, jak nie wiem, jakbym wam próbował wcisnąć jakieś zegarki z AliExpress, jak dubiel, jakiegoś, no nieznanego pochodzenia, spoko. Ale Superbet to jest znana marka i nie musicie na siłę szukać jakiegoś dzika w lesie, nie?
Ej, 420. Dziękuję ślicznie. Dzięki pięknie.
Kiedy jakiś becik, no jakoś po weekendzie
Co ty fasting robisz w taki sposób, że ty śniadanie tylko jesz? Ja jestem pojebem, jesteś rol.
ogarnę jakieś beciki. Czy będzie robienie kuponów z widzami, no jak będziecie mi podpowiadać.
Większość to ludzi to je po prostu jako obiad.
Pewnie będę chciał piłkę nożną wstać, ale wiecie, jak się znam na piłce
Jak tylko się na nie. No bo, aha, bo ty robisz ten fasting, dobra, ty robisz ten fasting dla dziewczyn. Ten w stylu. No, dokładnie. Bo jest jeszcze druga opcja. Napierdalasz przez godzinę, dwie. Na 2-4 H, nie?
nożnej. Na pewno mam jakichś ekspertów od betowania na czacie, to wiedzą, na co postawić. To mi na pewno pomogą, żebym nie stracił siana.
To nie jest normalne? Ej, w sumie?
Ty reklamujesz
Ty! To jest w miarę normalne przecież. Kończysz o 20? Jesz o 10? To jest całkowicie normalne, ty w sumie.
hazard no jak kurwa 90% twórców na Twitchu, na YouTubie, ale będziesz kurwa mi spamił na czacie.
Nigdy o tym nie myślałem.
Ja pierdolę, no kurwa widzowie, no 90% twórców reklamuje tak
Nie, bo fasting mi się kojarzy, czekaj, czekaj, fasting. No to jest, jak to się nazywa? To jest, to co katolicy robią, post. Tylko te 14H to wydaje całkiem w sumie normalne. Jak sobie człowiek zastanowi, to ja rzadko się kiedy je po 20, o tak. Jeżeli się nie jest na mieście. Chyba że się nie zrobiło wcześniej jedzenia.
No okej, no okej. Ale ja mam takie momenty, że jak Aśka zrobi jakiś... Na przykład mam tak. Wstałem, nie jadłem, sama kawa. Aśka wstaje, człowieku, robi jakieś dojebane żarcie. Na przykład, nie wiem, 15, 16, 17, ja to jem. No i później, jako że ze mną 17, to nie jestem głodny, a nawpierdalałem się naprawdę tak, jak powinienem, tak. Zdrowo nawpierdalałem, także jelita są przeorane, niefortunnie, ale być może będzie git. I wstaję i robię to samo. To zależy od tego, czy jestem, nie wiem, czy fajnie mi się siedzi na komputerze, a te 14 godzin, jak człowiek pomyśli, naprawdę wystarczy o 20 nie jeść. To jest tak powolone, tak powolone. Ja w sumie śniadania nigdy nie jadłem. A może przez to, może przez to. Nie jem 3000 kalorii w jednym posiłku, no.
Takie rzeczy. Chyba każdy youtuber z Rasta, każdy ma, nie wiem, ruletkę albo coś takiego. Większość streamerów chociaż raz reklamowała. Po co wyciśniecie mnie czy tam jakiegoś streamera? To
Czekaj. Ja po fastingu tak się odzwyczaiłem od złych nawyków, że 4-8H bez problemu wytrzymywałem i nie czułem głodu. No to faktycznie złe nawyki, <laughs> jak to by się chciało jeść. 48H bez problemu wytrzymywałem i nie czułem głodu. Nie no, chłopie. Kogo ty chcesz oszukać? Mógłbyś mieszkać tam gdzieś, nie wiem, nie powiem gdzie. No akurat to Adrianek właśnie tak średnio żyją.
no nie wiem, nic to nie zmienia. Większość twórców reklamuje albo ruletkę, albo skrzynki, albo nie wiem, bety, cokolwiek takiego. No 90% twórców. Ale my nie chcemy, żebyś był jak każdy.
Wchodzę w kolejkę. Od razu. Czuję moc dzisiaj.
Ale wiecie, że mam ograniczone współpracę przez aferę świnkową, no to biorę co się da, tak?
Ina działa.
No muszę z czegoś żyć. Miałem taki ostatnio fajny pomysł, żeby nagrać dzień z życia mojego, dzień z życia Random Bruce'a. I wstaję rano, ledwo żyję, mam depresję, biorę łyk wody, ale czuję, że to jest trucizna. I tak sparodiować trochę. I tak fajnie zmontować. Nie myję się, bo po co, zęby raz na 3 dni jak trzeba. I tak wiecie, w takim żartobliwym tonie. Nie śmieję się z depresji. Da, widzowie, ja na dzisiaj kończę, bo mówiłem, że dzisiaj wcześniej kończę. Wiem, że sporo widzów, ale dzisiaj potrzebuję wcześniej kończyć. Trzymajcie się wszyscy. Pa, pa. Wyspany. Cześć Szafran. Cześć Daddy. Siema Reformet Norbi. Cześć Okus. Grzyba ma nogę, to trzeba będzie iść do fryzjera. Jaki plan dziś? Albo nie być na minus, albo 300 LP-czków. Czesałem się już
Czekaj, jakie to jest konto? Wixside Spinner?
Ja pierdzielę. 20 parę dni. A w ogóle jak to dawno temu było, nie? Ja ten czas tak zapierdala. Dzisiaj może jakieś duo z Bruce'em wyjdzie. Dawno nie było, dawno nie było. O, tutaj D1. Z kim gra? Na pewno gra z kimś. Ty. Take my C, co to jest? Take my clone. O, OTP Shaco. Na Rexa se grał. Nie, czekaj. To jest niemożliwe. Dobra, ma taki nickname, że w którymś momencie musiał być OTP Shaco. Can I bot or mid? OTP Talia. Ja pierdzielę. I prefer.
Nie musisz się mnie obawiać.
No piszę Ken Top, sry. No w którymś momencie. No ty, co jest? No nie ma.
Dzisiaj. Kurde, zimno mi w ręce cały czas.
O 15, o 15 Sakiu.
Ach, jest jeden sposób na zimne ręce. Nie no, żartuję. Jak tam dieta? Nie wiem, ale schudłem trochę. Albo chcę ładnie wyglądać. Siema, Charlene. Kiedyś jak streamowałem szachy, to miałem na co drugim streamie koszulę. Trochę mi tego brakuje.
Nie gram Faceitów. Dzisiaj lolek.
No Rybson jest lepszym graczem ode mnie, nie? To chyba bez dwóch zdań, to nie? Czy Rybson jest lepszym toplanerem?
Kurde.
Kurde, nie powiedziałbym, że jest lepszym toplanerem. Na pewno jest lepszym graczem, ale nie toplanerem, z tego względu, że najważniejsze na topie jest znajomość matchupów. No na pewno Rybson nie zna lepiej matchupów ode mnie. Chyba. Tak mi się wydaje. No ale graczem jest lepszy, więc tak jakby... No kurde. No nie wiem. Więc w teorii toplanerem też powinien być lepszym. Mam przewagę znajomości matchupów. Zajebałem koszulę jakiemuś mokosowi na ulicy, jeszcze go z telefonu. Z komunii wracał. Poznani, bo ja jestem tym bandytą, dowódcą tych dripowców, drillowców z Poznani. Exposed. <laughs> Czemu masz fryzurę na ludzika Lego? Niemiły czat jest dzisiaj. Nie mam wcale ludzika Lego fryzurki.
Czekaj, kurwa. Jak ja miałem włosy, to się tak nie czesało. Chwila.
Nie no dobra, okej. Źle zobaczyłem.
Nie mam wcale ludzika Lego fryzurki. Kiedy byłem ostatnio fryzjera? Nie wiem, z miesiąc temu, półtory. Jak będę robił tego product placement Superbetu, to wam coś więcej opowiem. Rybon kradnie widzów. Ja wczoraj dałem Rybsonowi rajda. Ciekawe, czy się kiedyś odwdzięczy. Ja mu daję rajda dla trzech widzów, a i liczę na rajda 6K, nie?
Ej! Kalinko!
<laughs> Nie no, Rybson chyba
To jest kulturalny kanał, to są sami kulturalni ludzie. Opanuj się.
nie rajdują się chyba za bardzo.
Banuj Sakiu taki, banuj Sakiu taki, co ty robisz?
Boi komuś rajda dać?
Za co ci nie płacę?
Może myśli, że widzów straci. Nie wiem, co powiedzieć na temat tej gry. Draven 30 killi, nie mógł przez 30 minut skarać gry. Nie wiem, przegraliśmy taką grę, to jest dla mnie nie do pojęcia. Ile
Prawda to przejaw kultury? Nie wiem, ale wiem jedno. Ligusia.